Rozdział drugi. Kładąc dłoń na klamce, Winston spostrzegł, że dziennik został na stole, otwarty. Całą stronę pokrywały słowa precz z wielkim bratem, zapisane literami tak wielkimi, że dawało się czytać z drugiego końca pokoju. Był to szczyt głupoty, ale nawet ogarnięty trwogą nie chciał pobrudzić kremowego papieru. Zamykając zeszyt przed wyschnięciem atramentu. Zaczerpnął powietrza i otworzył drzwi. Natychmiast zalała go ciepła fala ulgi. Na korytarzu stała bezbarwna, zahukana kobieta o cienkich włosach i pobrużonej twarzy. Och, towarzyszu, odezwała się ponurym, skomlącym głosem. Tak mi się właśnie zdawało, że słyszę, jak towarzysz wraca. A może moglibyście zajść i zerknąć na zlew u nas w kuchni? Zatkał się i... To była pani Parsons, żona sąsiada z tego samego piętra. Partia nie aprobowała zwrotu pani, należało się zwracać do innych per towarzyszu lub towarzyszko. Jednak w przypadku niektórych kobiet instynktownie narzucało się słowo pani. Miała około 30, ale wyglądała starzej. Odnosiło się wrażenie, że w bruzdach na jej twarzy osiada kurz. Winston szedł za nią korytarzem. Konieczność tych amatorskich napraw uprzykrzała mu życie prawie każdego dnia. Rezydencję zwycięstwa zbudowano około 1930 roku. Były to stare mieszkania i wszystko się w nich sypało. Tynk odchodził płatami ze ścian i sufitów. Przy większym mrozie pękały rury, dach przeciekał, kiedy tylko spadł śnieg. Ogrzewanie działało przeważnie na pół gwizdka albo w ogóle nie było włączane z przyczyn ekonomicznych. Wszelkie naprawy, poza tymi, jakie udawało się zrobić własnoręcznie, wymagały zgód niedostępnych komitetów, które czasem przez 2 lata zatwierdzały przykładowo wymianę szyby w oknie. Oczywiście tylko dlatego, że Toma nie ma w domu, dodała pani Parsons nieśmiało. Mieszkanie Parsonsów było większe od lokum Winstona i w nieco inny sposób obskurne. Wszystkie sprzęty sprawiały wrażenie zniszczonych i poobijanych. Jakby dopiero co przeszło tędy jakieś duże, agresywne zwierzę. Sprzęt sportowy, kije do hokeja, rękawice bokserskie, dziurawa piłka do nogi, zapocone, wywrócone na lewą stronę szorty. Walał się po podłodze, na stole piętrzyły się brudne naczynia i podręczniki z pozaginanymi rogami. Na ścianach wisiały szkarłatne transparenty Ligi Młodzieżowej i szpiegów oraz pełnowymiarowy plakat z Wielkim Bratem.
W powietrzu unosił się zapach gotowanej kapusty, zwykle wyczuwalny w całym budynku. Tu jednak łączył się z ostrzejszym odorem potu, który, to się wiedziało zaraz po wejściu do środka, wydzielała osoba w tej chwili nieobecna. W drugim pokoju ktoś próbował wtórować dźwiękom orkiestry wojskowej, nadal dobiegającym z teleekranu, na instrumencie zgrzebienia przykrytego skrawkiem papieru toaletowego. To dzieci, powiedziała pani Parsons, rzucając nieco lękliwe spojrzenie w stronę drzwi. Nie wychodziły dziś i oczywiście miała skłonność do przerwania zdań w połowie. Zlew kuchenny prawie po brzegi wypełniała brudna, zielonkawa woda. Unosił się z niej wyjątkowo silny smród kapusty. Winston przykucnął i obejrzał kolanko odpływu. Strasznie nie chciało mu się robić tego rękami. Nienawidził zadań manualnych, zaś schylanie się często wywoływało u niego ataki kaszlu. Pani Parsons gapiła się bezradnie. Oczywiście, gdyby Tom był w domu, raz dwa by to załatwił, powiedziała. On lubi takie rzeczy. Ten mój Tom to złota rączka. Parsons, podobnie jak Winston, pracował w Ministerstwie Prawdy. Był grubawym, ale energicznym mężczyzną, cechującym się paraliżującym poziomem głupoty, istnym kłębkiem idiotycznego entuzjazmu. Jednym z tych pozbawionych wątpliwości, wiernych popychadeł, od których stabilność partii zależała w jeszcze większym stopniu niż od myślopolicji. Miał 35 lat, a dopiero co siłą wydalono go z Ligi Młodzieżowej, zaś przed wstąpieniem do Ligi udało mu się zabawić w szeregach szpiegów o rok dłużej niż przewidywał statut. W ministerstwie zajmował jakieś podrzędne stanowisko, w zasadzie nie wymagające inteligencji. Był za to jednym z najaktywniejszych członków Komitetu Sportowego i innych zespołów zajmujących się organizowaniem grupowych pieszych wycieczek, spontanicznych demonstracji, kampanii oszczędnościowych i wszelakich działań dobrowolnych. Z cichą dumą opowiadał między pyknięciami fajki, że od 4 lat nie opuścił żadnego wieczora w osiedlowym domu kultury. Ciągnął się za nim przytłaczający odór potu, jakby mimowolne świadectwo jego pracowitości, i unosił się w powietrzu długo po jego wyjściu. Ma pani specjalny klucz do nakrętek? Spytał Winston, mocując się z kolankiem. Klucz? Powtórzyła pani Parsons, natychmiast stając się bezkręgowcem. Trzymamy? Tak, na pewno. To nie wiem, może dzieci. Rozległ się tupot. Jeszcze jeden przenikliwy świst na grzebieniu i dzieci wpadły do salonu. Pani Parsons przyniosła klucz. Winston wypuścił wodę i z obrzydzeniem usunął zatykający rurę korek z ludzkich włosów.
Obmył palce najlepiej jak mógł w zimnej wodzie z kranu i wrócił do pokoju. Ręce do góry! Rozległ się dziki głos. Dorodny 9-letni łobuz wyskoczył za stołu, grożąc Winstonowi zabawkowym pistoletem automatycznym, podczas gdy jego młodsza o jakieś 2 lata siostra wykonywała identyczny gest, trzymając w rękach kawałek drewna. Oboje mieli na sobie granatowe spodenki, szare koszulki i czerwone chusty. Umundurowanie szpiegów. Winston podniósł ręce nad głowę, ale zrobiło mu się nieswojo. W zachowaniu chłopca było coś tak złowrogiego, jakby wcale nie chodziło tu o zabawę. Zdrajca! Wołał chłopiec. Myślozbrodniarz, euroazjatycki szpieg, zastrzelę cię, ewaporuję, wyślę cię do kopalni soli. I nagle oboje skakali wokół niego, wrzeszcząc zdrajca i myślozbrodniarz. Dziewczynka naśladowała każdy gest brata. Było to nieco przerażające, jak baraszkowanie tygrysiątek, w których wkrótce wyrosną ludożercy. Z oczu chłopca biło wyrachowane okrucieństwo, całkiem wyraźna chęć, żeby uderzyć lub kopnąć Winstona, połączona ze świadomością, że wkrótce będzie dość duży, aby to zrobić. Całe szczęście, że nie trzyma w rękach prawdziwej broni, pomyślał Winston. Pani Parsons nerwowo spoglądała to na Winstona, to na dzieci. W lepszym świetle w pokoju odnotował ze zdumieniem, że w bruzdach na jej twarzy naprawdę osiadł kurz. Tacy są czasem hałaśliwi, powiedziała. Są rozczarowani, bo nie mogą pójść na wieszanie. To o to chodzi. Nie mam czasu ich zabrać, a Tom wróci za późno. Czemu nie możemy pójść na wieszanie? Ryknął chłopiec na cały głos. Chcę na wieszanie, chcę na wieszanie, wtórowała mu dziewczynka, nadal podskakując. Winstonowi przypomniało się, że jacyś oskarżeni o zbrodnie wojenne euroazjatyccy więźniowie mieli zostać wieczorem powieszeni w parku. Mniej więcej raz w miesiącu odbywały się tego rodzaju spektakle. Cieszyły się sporą popularnością, zwłaszcza dzieci uważały je za świetną zabawę. Winston pożegnał się z panią Parsons i wyszedł. Ledwie uszedł parę kroków, a coś walnęło go w tył głowy, powodując wyjątkowo silny ból. Zupełnie jakby został dźgnięty, rozgrzany do czerwoności metalowym prętem. Kiedy się odruchowo odwrócił, zobaczył, że pani Parsons wciąga do mieszkania chłopca, chowającego się do kieszeni procę. Goldstein, wrzeszczał chłopiec w zamykających się drzwiach. W całej tej sytuacji Winstona najbardziej zaskoczył wyraz bezradnej trwogi malujący się na szarej twarzy kobiety.
Kiedy znalazł się z powrotem w mieszkaniu, szybko minął teleekran i ponownie usiadł przy stole, pocierając bolące miejsce z tyłu głowy. Muzyka ustała, zamiast tego obcesowy żołnierski głos z okrutną satysfakcją opisywał uzbrojenie nowej pływającej fortecy, która właśnie zarzuciła kotwicę między Islandią a Wyspami Owczymi. Z takimi dziećmi, pomyślał Winston, życie tej kobiety musi być koszmarem. Jeszcze rok, może dwa, a będą 24 godziny na dobre wypatrywać u niej najdrobniejszych choćby przejawów nieprawomyślności. Prawie wszystkie dzieci są potworne. Najgorsze, że choć organizacje takie jak szpiedzy systemowo zamieniały dzieci w nieokiełznanych barbarzyńców, nie pojawiała się u nich żadna skłonność do buntowania się przeciwko partii. Wręcz przeciwnie, uwielbiały partię i wszystko, co z nią związane. Piosenki, procesje, transparenty, wycieczki, musztra z drewnianą bronią, skandowanie sloganów, wielbienie Wielkiego Brata, to wszystko było dla nich rodzajem wspaniałej zabawy. Cała ich furia kierowała się na zewnątrz, przeciwko wrogom państwa, przeciwko obcym zdrajcom, sabotażystom, myślozbrodniarzom. Było już właściwie na porządku dziennym, że ludzie po trzydziestce bali się własnych dzieci. I nie bez powodu. Nie było tygodnia, żeby Times nie zamieścił akapitu o jednym czy drugim małym wścibskim podsłuchiwaczu, czyli bohaterskim malcu, który podchwycił jakieś kompromitujące zdanie i wydał własnych rodziców myślopolicji. Ból po pocisku z procy ustąpił. Winston bez przekonania wziął do ręki pióro, zastanawiając się, czy warto coś jeszcze zapisać w dzienniku. Nagle znowu pomyślał o O'Brienie. Lata wcześniej, ile dokładnie? Już chyba ze 7. Śniło mu się, że przemierza jakieś pomieszczenie zatopione w ciemnościach. Mijając kogoś siedzącego nieco z boku, usłyszał słowa: spotkamy się tam, gdzie nie ma mroku. Zostały one wypowiedziane bardzo cicho, niemal od niechcenia. Nie brzmiały jak rozkaz, lecz stwierdzenie faktu. Nie zatrzymał się, szedł dalej. Co ciekawe, wtedy we śnie te słowa nie zrobiły na nim żadnego wrażenia. Dopiero potem zaczęło do niego docierać ich znaczenie. Teraz już nie pamiętał, czy przed tym snem, czy później pierwszy raz zobaczył O'Briena.
Nie pamiętał też, kiedy dokładnie uświadomił sobie, że głos usłyszany we śnie był jego głosem, ale był tego pewien. To O'Brien przemówił do niego z ciemności. Winston nie potrafił rozstrzygnąć nawet po porannej wymianie spojrzeń, czy O'Brien był przyjacielem czy wrogiem. I nie było to jakieś szczególnie, szczególnie istotne. Istniała między nimi nić porozumienia, ważniejsza niż sympatia czy przekonanie osobiste. Spotkamy się tam, gdzie nie ma mroku, powiedział O'Brien. Winston nie wiedział, co to znaczy. Miał jednak pewność, że tak czy inaczej te słowa kiedyś się spełnią. Głos w teleekranie umilkł na chwilę. Dźwięk trąbki, czysty i piękny, popłynął w zatęchłym powietrzu. Po czym rozległo się chrapliwe ogłoszenie. Uwaga, uwaga! Depesza z frontu malabarskiego. W południowych Indiach nasze siły odniosły miażdżące zwycięstwo. Mogę przekazać, że ofensywa, o której przebiegu zaraz poinformujemy, zbliża się wymiernie do końca wojny. Oto treść komunikatu. Nadchodzą złe wieści, pomyślał Winston i nie pomylił się. Zaraz po krwawym opisie unicestwienia euroazjatyckiej armii, zawierającym oszałamiające liczby zabitych i uwięzionych, pojawiło się ogłoszenie, że z początkiem kolejnego tygodnia racja czekolady zostanie zmniejszona z 30 do 20 gramów. Winston znowu beknął. Działanie dżinu mijało, pozostawiając uczucie osłabienia. Z teleekranu, być może dla uczczenia zwycięstwa, a może dla zatarcia pamięci o odebranej czekoladzie, buchnęły dźwięki hymnu Oceanio, to dla ciebie. Należało stanąć na baczność, ale tam, gdzie siedział, był niewidoczny. Po hymnie popłynęła lżejsza muzyka. Winston podszedł do okna, wciąż ustawiając się tyłem do teleekranu. Dzień nadal był zimny i jasny. Gdzieś w oddali z głuchym grzmotem eksplodowała rakieta. Obecnie spadało na Londyn od 20 do 30 bomb tygodniowo. Na dole, na ulicy wiatr nerwowo szarpał naderwanym plakatem, to zasłaniając, to odrywając napis ANGSOC, ANGSOC. Święte zasady Angsocu, nowomowa, dwójmyślenie, zmienność przeszłości. Miał wrażenie, jakby znalazł się w dżungli porastającej morskie dno, w potwornym świecie, w którym i on był potworem. Czuł się bardzo samotny. Przeszłość była martwa, przyszłość niewyobrażalna. Skąd mógł wiedzieć, czy choćby jedna żyjąca istota Ludzka stoi po jego stronie. Jaką miał pewność, że rządy partii nie będą trwały wiecznie. Zamiast odpowiedzi zobaczył trzy slogany widniejące na białym froncie Ministerstwa Prawdy. Wojna to pokój, wolność to niewola, ignorancja to siła. Wyjął z kieszeni 25-centówkę. Widział na niej te same hasła, wypisane wyraźnymi, drobnymi literami. Na rewersie znajdowało się oblicze Wielkiego Brata. Również z monety spoglądały jego oczy. Był wszędzie. Na monetach, na znaczkach pocztowych, na okładkach książek, na transparentach, na plakatach i opakowaniach papierosów. Zewsząd patrzyły te oczy, a głos stale napominał. We śnie czy na jawie, w pracy czy przy posiłku, w budynku czy na powietrzu, w wannie czy w łóżku. Nie dało się uciec. Nic nie było prywatne poza kilkoma centymetrami kwadratowymi zamkniętymi pod czaszką. Słońce się przesunęło i niezliczone okna Ministerstwa Prawdy, już nieoświetlone, wyglądały ponuro, niczym okienka wartowni. Ogromna piramida napełniała serce lękiem. Był to potężny budynek, nie do sforsowania, nie zniszczyłoby go nawet 1000 rakiet. Winston znowu zaczął się zastanawiać, dla kogo pisze ten dziennik. Dla przyszłości, dla przeszłości, dla jakiejś epoki, którą sobie wyobraził? Czekała go nie śmierć, lecz anihilacja. Dziennik zamienią w popiół. Jego ewaporują. To, co napisze, zostanie odczytane jedynie przez myślopolicję, która następnie unicestwi tekst i usunie ze swej pamięci. W jaki sposób wróci się do przyszłości, skoro nie zostanie po tobie żaden fizyczny ślad? Nawet słowo nabazgrane anonimowo na kartce papieru. Teleekran wybił 14. Za 10 minut powinien wyjść. O 14:30 musi znów stawić się w pracy. O dziwo, bicie zegara dodało mu otuchy. Był samotną duszą. Wypowiadał prawdę, której nikt nie usłyszy. Dopóki jednak mówił prawdę, w jakiś niejasny sposób udawało się zachować ciągłość. Ocalenie dziedzictwa ludzkości nie odbywało się poprzez bycie usłyszanym, ale poprzez zachowanie przytomności. Wrócił do stołu, umoczył pióro w atramencie i napisał: do przyszłości lub przeszłości, w której myśl jest wolna, a ludzie różnią się od siebie i żyją w samotności, i nie żyją w samotności. Do czasu, w którym istnieje prawda i w którym to, co się stało, nie może się odstać.
Z epoki unifikacji, z epoki samotności, z epoki Wielkiego Brata, z epoki dwójmyślenia pozdrawiam was. Dotarło do niego, że jest już właściwie martwy. Zrozumiał, że dopiero teraz, kiedy potrafił nadawać kształt myślom, dokonał decydującego kroku. Następstwa każdego działania są już w tym działaniu zawarte. Napisał. Myślozbrodnia nie pociąga za sobą śmierci. Myślozbrodnia jest śmiercią. Teraz, gdy uświadomił sobie, że jest martwy, musi spróbować jak najdłużej pozostać przy życiu. Dwa palce prawej ręki miał poplamione atramentem. Właśnie taki szczegół mógł go zdradzić. Jakiś ciekawski nadgorliwiec w ministerstwie, najprawdopodobniej kobieta, taka jak ta drobna osoba o włosach w kolorze piasku lub ciemnowłosa dziewczyna z Departamentu Fikcji. Może zacząć się zastanawiać, dlaczego pisał coś podczas przerwy obiadowej, dlaczego używał staromodnego pióra, co pisał. A potem podrzucić komu trzeba odpowiednią aluzję. Poszedł do łazienki i dokładnie starł tusz twardym, szarym mydłem, które drapało skórę jak papier ścierny, więc świetnie nadawał się do tego celu. Odłożył dziennik do szuflady. Ukrycie go było niemożliwe. Mógł jednak zrobić coś, żeby wiedzieć, czy istnienie zeszytu zostało odkryte, czy nie. Położył włos na krawędzi. Nie, to zbyt oczywiste. Opuszkiem palca podniósł więc charakterystyczny biały paproch i umieścił w rogu okładki. Jeśli ktoś ruszy zeszyt, paproch spadnie.